Głównymi problemami, z którymi zwracają się do nas pacjenci, są najczęściej problemy odcinka lędźwiowego kręgosłupa, bóle odcinka szyjnego, ale również kontuzje. Bardzo wiele osób, zwłaszcza po zakończonym sezonie zimowym, przyjmowanych jest u nas z kontuzjami np. stawów barkowych, kolanowych bądź skokowych oraz po różnych operacjach, np. po artroskopiach bądź rekonstrukcjach więzadeł. Na początku przeprowadzany jest wywiad, który jest bardzo ważny dla nas, ponieważ jedynie dzięki dobremu wywiadowi jesteśmy w stanie dobrze określić, co jest pacjentowi i jaką ma rutynę swojego życia i aktywność oczywiście. Następnie po dobrym wywiadzie przechodzimy do badania. Na początku są to proste badania diagnostyczne, następnie już badania funkcjonalne, nawet bardzo proste, jak dotykanie palcami podłogi, ale badania te są w stanie nam powiedzieć bardzo dużo o schorzeniach pacjenta, o jego stanie oraz o tym, co możemy później dla niego zrobić. To, co oferujemy, to terapia manualna, która sprawdza się praktycznie u każdego pacjenta. Na pewno dobieramy ćwiczenia, które są odpowiednie do schorzenia, do stanu, do wieku pacjenta. Tłumaczymy też pacjentowi, że fizjoterapia to nie jest jedynie terapia manualna, ale to jest również zmiana swoich nawyków, zmiana aktywności fizycznej, tak żeby ten proces potrwał dłużej niż na chwilę.